Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik wrześniowy. Jest dziewiętnastego września, więc pora na drugi filmik w dzisiejszym dniu. Ten jest troszeczkę weselszy, bo chodzi o dzień emotikona, czyli inaczej emotki. Dla mnie lepiej brzmi emotki, więc zostańmy przy emotce. Żeby nie przedłużać, to lecimy z tematem. Emotki, jak dużo rzeczy ważnych na świecie, dostało swoje święto. Jest to dzisiaj, dziewiętnastego września, więc mam nadzieję, że kiedykolwiek, przynajmniej raz w życiu ktoś z Was wysłał jakąkolwiek emotkę, a na pewno więcej niż raz. To takich osób jest dużo. Do takich osób, które wysyłają dużo emotek, zaliczam się ja. Lubię emotki, więc dodaję do prawie każdej wiadomości, jaką wysyłam. Więc moi znajomi, bliscy to wiedzą. Czasami mówią, że nawet za dużo ich wysyłam. Ale lubię emotki. Kocham emotki właściwie, bo są słodkie. Więc mam nadzieję, że w tym dzisiejszym troszeczkę bardziej smutniejszym dniu, bo jest dzisiaj pogrzeb królowej Elżbiety drugiej. Tak już macie jeden filmik, a to jest drugi. To przynajmniej trochę was rozweselę, pocieszę i przypomnę, że jest takie święto pomimo tego, co się smutne dzisiaj dzieje. To, że jest to święto emotikona, dla mnie emotki, więc mam nadzieję, że to was rozwesela. Jeszcze zanim zakończę ten filmik, to mam do was jakąś fajną rzecz do pokazania. Na pewno kilka z osób was ma coś podobnego, więc żeby nie przedłużać, pokażę wam teraz emotkę na żywo. To ta emotka jest bardzo duża, więc mieści się tylko częściowo w kadrze. To jest emotka piłka. Na pewno wiele z osób was, wiele z was ma różne emotki, przecież piłki, Jaśka, roczka, czy jakoś tamkolwiek inaczej, więc chcę wiedzieć, ile z was takie coś ma, więc piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam. I jeśli chodzi o ulubioną emotkę, jaką ja lubię, to właśnie wam zdradziłem, czyli taka, czyli puszczająca oczko, wielka gała, I jęzor wywalony. To jest moja ulubiona emotka. Używam jej właściwie najczęściej, bo jest dla mnie czymś śmiesznym, rozweselającym. Czuję się wtedy radosny, jak wysyłam taką emotkę i szczęśliwy. Więc to na dzisiaj tyle. Dowiedzieliście się też czegoś ciekawego o mnie, co lubię i co posiadam, czyli taką wielką emotkę. I też rozweseliłem ten smutniejszy dzień, bo jest dzisiaj pogrzeb królowej Elżbiety drugiej. Trzeba oddać tak czy siak hołd, więc to oddałem w poprzednim filmiku. A teraz, żeby Was pocieszyć, jest ten filmik. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. To na wszystko w tym filmiku, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania tego filmiku, bo jest bardzo ciekawy, pisania komentarzy. Dzisiaj tylko komentarze godne, albo w tym dzisiejszym filmiku o emotce, o tym, czy ktoś ma z Was rzecz związaną z emotką. Więc tylko takie komentarze. Innych nie będę czytać, takich beznadziejnych, czy coś tam, takie pominę. Będę tylko czytać te, które są godne, albo tyczące się emotki. Więc i udostępnijcie ten filmik, bo jest ważny dla mnie i dla e- wszystkich emotikonów, jakie są na całym świecie. Więc emotikony i ja żegnamy się z wami, więc do zobaczenia, cześć!